Cześć, nazywam się Mateusz Andrzejak i jestem szkoleniowcem w Profi. Dzisiaj razem z Olą zaprezentujemy Wam, w jaki sposób możesz przenieść swój trening bicepsa na troszeczkę wyższy poziom. Pokażemy Wam dwa ustawienia. Jedno z hantlą akcentowane na pełen skurcz w bicepsie i drugie ćwiczenie na wyciągu, gdzie będziesz mógł swój profil oporu zaakcentować w pełnym rozciągnięciu. Pierwszą pozycją, którą Wam dzisiaj zaprezentujemy, jest ustawienie z wysuniętym łokciem względem obręczy barkowej. W momencie, kiedy wykonujemy ruch koncentryczny, pilnujemy, aby biceps patrzył w sufit. Nie chcemy, aby ramię było wyrotowane zbyt do zewnętrznej, ani zbyt mocno do wewnętrznej. Również kciukiem w momencie ruchu koncentrycznego leciutko rotujemy na zewnątrz, czyli wprowadzamy ramię do troszeczkę większej supinacji, mocniej skracając biceps. Ruch ma być wykonywany kontrolowanie. Umówmy się, że wykonujecie ruch tak jak podstawowe inne ćwiczenia, czyli w standardowym tempie 2 sekund ruchu ekscentrycznego, czyli w dół, i sekunda ruchu koncentrycznego, czyli w momencie, kiedy mięsień idzie do pełnego skurczu. Drugą wersją, którą Wam dzisiaj zaprezentujemy, jest pozycja z ustawieniem łokcia za linią tułowia. Łapiemy linkę wyciągu jednorącz, łokieć mamy wycofany względem linii tułowia, wyprowadzamy ramię do pełnego skurczu bicepsa i w tym momencie zwracamy uwagę na to, aby linka wyciągu była równoległa z Waszymi włóknami na bicepsie. Przede wszystkim zwróćcie uwagę na to, aby Wasz łokieć był cały czas w tym samym miejscu. Nie zmieniacie pozycji łokcia. Przede wszystkim idąc ruchem koncentrycznym do skurczu, pilnujecie, aby ramię nie wyszło Wam do przodu. Nie wykonujemy tego ruchu w ten sposób, tylko łokieć zostaje cały czas wycofany za linię tułowia i jest w miejscu. Dzięki za obejrzenie tego filmu i za poświęcony czas. Mamy nadzieję, że podzielisz się z nami w komentarzu wrażeniami i dodasz to ćwiczenie do swojego planu treningowego. Zapraszamy Cię z Olą na kolejną serię ćwiczeń. Dzięki wielkie i do zobaczenia.